Także witam was bardzo serdecznie w dzisiejszym odcinku. Dzisiaj nagrałem odcinek, jak zagrałem z największym hejterem mojego w ogóle kanału. Także zostańcie do końca, zostawcie lajka, suba i no, zapraszam do oglądania. Ty, mam tego. No pal gumę od mojej pompy, ty.
Ale pal gumę.
Gdzie?
Dzięki.
<gasps> No ty gnoju mały.
No i on mówi hejter, on chyba on nawet nie wie, co to hejter.
No daj tą pompę, dzieciaku.
Ja jestem...
Patrz to, patrz to.
On mi najpierw mówi, jestem największym kidem, największym debilem. On teraz mówi, że... No właśnie on... Obitych.
No a co?
Nie wmawiaj.
Wmawiam sobie.
Dobra, jadę do ciebie, przygłupie, głupi.
<laughs> Przygłupie, głupi. Drzewo niszczy, a nie Passata.
Ja...
Ty, kurde, fan klub motoryzacji, ja pierdzielę.
Passata, no odda, ej, weź! Zbagowałem, mam downa, jestem odporny.
<laughs> Dobra, ale że samochód robi świecę, ty. No co się dzieje? Patrz, co się tam dzieje, patrz.
No debil. Nic się tam nie dzieje.
No patrz, jakieś dzieci.
No debil.
No wmawiaj se. Co ten samochód do jakiegoś beatboxa wali, ty?
Siebie sobie. O, oponent, oponent na dachu.
Opona, opona na dachu. Widzę, widzę.
Opony na dachu. Mój iPhone 12 Pro mi zaraz spadnie.
<laughs> Da, 12 Pro, no, no.
No. Nie, ja mam 40 już Pro nawet.
12 Pro, to dzisiaj na reklamie widziałeś.
Że jeszcze na Nokii z antenką gada. No taką antenką, wiesz, wystaje taka. Tak, żeby mieć lepszy zasięg, tak pyk, otwiera, nie? I dzwoni do ciebie i ToreQ, grasz, grasz, grasz.
No w sensie, no chłopie, ale...
Przez tą Nokię.
No ale nie wyzywaj Nokii. Nokia z antenką ma, chłopie, zasięg satelitarny, co ty? Dobre info, dobre info.
No zobaczysz. No scam.
Słyszę, słyszę. No scam, potwierdzony.
Tutaj buduję.
Na dach wyszli. Do 130.
Chyba nie mam.
Nie ma kewa.
Dostał. Jeszcze ode mnie. A ja nie mam nic do leczenia.
Ale dostaję od boku.
Medkita mam. Dobra, jedynie.
Nie, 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 nie.
Dobra, jedynie z... Plecy. Ale jakieś dzieci nam dojechać.
Dobra, wygraliśmy, wygraliśmy.
Wykładać się, no.
No dobra, także widzowie, dzięki za odcinek. Popełniłem największy błąd w swoim życiu, bo zagrałem z nim. Także zostawcie suba i no, dobra.